Hejka, z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4 na moim kanale. Dzisiaj odbierzemy sobie trzeci tydzień nagród za wydarzenia. Złodziej skradł Twoją technologię, odzyskaj ją i otrzymaj aspiracje lepkie rączki i nie tylko. No oprócz właśnie tych rzeczy otrzymamy zestaw zabawa do kwadratu numer 2, czyli kanapę, sukienkę młoda czarna w stylu siostry Caliente, no i oczywiście również piosenkę. No i tą aspirację, o której wspominaliśmy na początku. Więc nie będziemy przedłużać. Pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawiać dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie, a my przejdziemy sobie do odcinka, żeby wykonać misję. Ja już się nie mogę doczekać, więc chodźcie i zobaczcie. Wszystko idzie zgodnie z planem i oby tak dalej. Pora na realizację planu ostatecznego. No miejmy nadzieję. Oczywiście jest to tydzień trzeci, czyli jeszcze został nam przyszły tydzień. Ja już się nie mogę doczekać, żeby finalnie zdobyć wszystko. Dobra, chodźmy do rodzinki, która nas to przeprowadzi. A dokładnie rodzinka Lewis. Dajcie mi znać w komentarzu, czy kiedykolwiek graliście tą rodziną w The Sims 4. Ja szczerze powiem chyba trochę. Komplikacje. Plan idzie jak z płatka. Mimo coś ciągle jest nie tak. Towarzyszy Ci pewność siebie. Kontynuuj wykonywanie zadań, aby dowiedzieć się, co się wydarzy później. No dobra, musimy aktywować element podróży w czasie, więc lecimy z naszym tutaj simem, który to miał, dokładnie Erykiem, nie wiem, no jakoś tak on miał na imię, z tego co pamiętam, tylko musimy znaleźć komputer. A z tego co tutaj chyba widzę, nie bardzo oni mają ten komputer. Ej, czemu oni nie dali w tym nowym domu im komputera, no? Telewizor dali, a komputer niestety nie. No dobra, czyli będę musiała dodać gdzieś go. Dobra, w takim razie dodajemy. No i aktywuj element podróży w czasie. Dawaj, Eryk. Dawaj, dawaj. Lecisz na górę, pędzisz, chłopie. I lecimy z misją. Jestem ciekawa, czy dużo dzisiaj będziemy mieli do roboty, czy nie. Standardowo jest tak, że jedna misja jest dłuższa od drugiej, ale z tego, co słyszałam, ten tydzień jest dosyć krótki, porównując do poprzednich tygodni, więc zobaczymy, zobaczymy. Na razie niech nam Eryk to zaliczy, aktywuje nam ten sprzęt i zobaczymy, co się podzieje dalej. Dawaj, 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 chłopie. Dawaj, dawaj, dawaj. Jestem ciekawa, czy będziemy mogli faktycznie podróżować w czasie, czy to jest tylko taki, wiecie, pizzę na wodę, fotomontaż. No, okaże się w praniu, zaraz zobaczymy. Dawaj, dawaj, Eryk. Już jesteśmy przy końcówce, za chwilę powinniśmy to mieć zaliczone, jeżeli oczywiście nam się uda. Trzymam kciuki, że tak. <laughs> No nie! Aktywacja nieudana. O nie! Co tu się stało? Z elementem wszystko jest chyba w porządku. Za to komputer się spalił.
Nie fajnie, ale tak mogło się skończyć wiele gorzej. No mogło się skończyć o wiele gorzej. Dobra, zamieńmy w takim razie komputer. Aha, dobra, czyli zaliczyło nam. Komputer ponownie połączony do sieci. Uff, matko, brakowało, komputer jest ponownie dostępny. Elementy podróży w czasie działa i został zmodyfikowany, zamontowany. No dobra, no to w takim razie jak mamy zamontowane, to musimy porozmawiać z Emitem. No to udajemy się do parku, ale widzę, że jeszcze musimy ćwiczyć na siłowni przez godzinę, no i coś zjeść, no i zapytać o tą awarię właśnie Emita. No to zapytamy. Udajemy się do parku Kwiatu Magnolii, czy jakoś tak? Jakoś tak to było. <laughs> Wiecie, jest tyle dodatków, tyle i tyle miast, że idź zapamiętaj. Chociaż w podstawie to jest, ale ja już tak naprawdę dawno nie grałam. Dobra, mamy Emita. Mamy Emita, więc go przywitajmy, a potem sobie z nim pogadamy na temat tej awarii. Ciekawe jestem, co on nam powie na ten temat. Na pewno będzie wiedział coś więcej. No ale się okaże za chwilę w praniu, jak to się mówi. Więc dawaj, przywitaj się z nim. Wiadomo, że jesteś nową osobą dla niego, więc dopiero się poznajecie, dlatego musieliśmy się z nim przywitać. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, chłopie. Problem w tym, że Erik zamontowałeś nowy, potężny element, nie zapewniając odpowiedniej mocy obliczeniom. No i dlatego komputer się spalił. Nie potrzeba też ogromnej mocy. Było jej po prostu troszeczkę za mało. No dobra, jak według Ciebie tak jest, no to niech tak będzie. Udajemy się na siłownię, poćwiczymy sobie tą godzinę czasu, a akurat dla Eryka to jest idealne, bo on uwielbia sobie ćwiczyć. Z czemu by nie? Kiedyś powiem Wam, że jak inną postacią grałam, to Eryk zawsze przychodził i rozmawiał zawsze z moją simką czy z moim simem na temat właśnie ćwiczenia na siłowni i próbował mentorować, chociaż nie mieliśmy tego jeszcze na przykład w dodatku, który niedługo nadchodzi, który właśnie daje niby takiego mentora i trenera personalnego. Dobra, ćwicz, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Lecisz, dobra, zaliczone, no to musimy sobie coś zjeść, no i przeładować, przetakować komputer, więc przetakujmy sobie ten komputer. Aktywność fizyczna pomaga Załagodzić stres i oczyścić umysł Eryka. No dobra, no to w takim razie jak Eryk ma oczyszczony umysł, no to udajemy się, tak jak wspominałam przed chwilą, po to jedzonko i do tego komputera. Więc lecimy do domu. Na pewno coś do jedzenia się znajdzie. Dokładnie, mamy tutaj kanapkę czy tosty, więc wcinaj tutaj, Eryk, a ktoś inny, kto się znajduje na komputerze, zaraz zobaczymy dokładnie kto, zajmie się tym komputerem. Twoja mamusia oczywiście się kąpie w basenie, no wiadomo, pływa sobie, więc ktoś inny, o, idealnie, patrz, twoja żona sobie siedzi na komputerze. No to podkręć, podkręć, tak, to jest chyba to, dokładnie, zgadza się, musimy podkręcić komputer, więc podkręcamy go. No i powinniśmy za chwilę misję pierwszą mieć chyba ukończoną, tak mi się wydaje, że to jest ostatni etap z tej pierwszej misji i potem będziemy mogli przejść do tej kolejnej. No ale najpierw niech on nam zje, a ona nam ten komputer podkręci. No czyli faktycznie musimy zwiększyć po prostu moc w komputerze, żeby móc z niego korzystać i móc teleportować się. Ok, mamy zadanie ukończone. Element podróży w czasie został zamontowany, a komputer otrzymał odpowiednią dawkę mocy. Przydała Ci się wiedza pozyskana od Emita oraz z książki Nikola Volta. Pusty żołądek nie sprzyja sprawności umysłu. No, z tym się zgodzę, prawda. Pora na realizację planu estetycznego. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Zbudowane dzięki elektronice teoretycznej Nikola Volta elementy podróży w czasie zostały zainstalowane oraz aktywowane, a komputer odpowiednio przetakowano. Pora schwytać złodzieja. No dobra, to chwytamy. Musimy wygłosić do siebie przemowę motywacyjną. Element podróży w czasie jest. Komputer przetakowany jest. Więc lecimy z tą misją, którą tutaj właśnie Wam wspominałam. No to kogo tu możemy wykorzystać? No Eryka, a może twoją kobietę? Właśnie nie wiem, może niech Eryk się może tym zajmie. Albo nie, wiecie co? Wykorzystamy do tego dziadka, tylko musimy znaleźć lustro. Dziadek, dawaj, wygłoś od siebie przemowę. Oczywiście. A resztę zobaczymy. Młoda tutaj sobie jest, więc młodej raczej tutaj nie wykorzystamy. Niech ona sobie tutaj, nie wiem, odzyska części. O, odzyskaj części. Może się nam do czegoś przydadzą. Nie wiem, może tak, może nie. To się okaże. Matka Lewisa oczywiście tam sobie pływa, a my się skupiamy na tej misji. Dawaj, dawaj, dziadek, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Wygłoś od siebie. Denis o wiele mniej martwi się nadchodzącą podróżą w czasie. No widzisz, widzisz, da się, da się. Szukaj złodzieja grając w archiwa Simów. No to skoro znowu nasza kochana tutaj kobitka, naszego Eryka siedzi, to niech sobie pogra w Simsy, bo to są Simsy, jak widzicie, jedyneczka. Aż przyjemnie się patrzy na nią w tym ekranie, a nie w tym obecnym u mnie, bo ja nie jestem jakąś wielbiczką tej gry. Ale pozostałe części tak. Zadanie ukończone. Udało Ci się złapać złodzieja na gorącym uczynku i zdobyć jego adres e-mail. Możesz spróbować się z nim skontaktować. No to raczej z tym skontaktujemy się w kolejnym odcinku, bo to będzie na pewno misja do ostatniej części wydarzenia. Tak mi się wydaje. Okaże się w czasie, kto to był, ale dalej wiecie co? Dalej mam wrażenie, że to chodziło właśnie naszego kochanego Emitka. Jeśli chodzi o nagrody, jakie otrzymaliśmy, no to już Wam pokazuję. Dokładnie tą kanapę otrzymaliśmy również to mleko z zaginioną osobą, tu taką sukienkę w stylu siostry Dine, Caliente, muzyczkę, no i kolejne mleko, książkę gry wideo, więc coś mi się wydaje, że będziemy musieli grać w kolejnym odcinku. No i oczywiście aspiracje, lepkie rączki. A teraz będziemy musieli się udać przekazać te wszelkie rzeczy, które tutaj widzicie i również pozostałe. Ale najpierw jeszcze Wam pokażę, jak te rzeczy się prezentują tutaj w Simsach. Dokładnie ta kanapa i te dwa mleka. Więc już Wam pokazuję, proszę bardzo. Tak się prezentuje oto ta kanapa. Ma wiele, wiele kolorów. No taka w stylu Simsów 2. W takim dosłownie stylu, bo wydaje mi się, że tam były takie kanapy. No i tu mamy takie mleczka, które już widzieliście, tylko z kolejnymi osobami, które zaginęły, jedno i drugie. Proszę bardzo, tak się prezentuje. A teraz jesteśmy u sióstr Caliente, bo tak jak wiecie, w kolejnym odcinku nasze siostry Caliente właśnie będą reprezentowały ostatnią misję. Dlatego sobie tutaj do nich udamy i wręczymy te rzeczy, które widzicie, ponieważ będą na pewno w przyszłości im potrzebne. Więc to im wręczymy, a ja za chwilę Wam pokażę rzeczy, które są w kasie. Oczywiście. W kasie dostaliśmy tylko sukienkę, którą zaraz Wam pokażę, i tą aspirację. Sukienka będzie się prezentowała za chwilę, zobaczycie.
W ogóle jaka ładna simeczka. Tak mi się podoba, będę musiała ją sobie zapisać. Ale dobra, nie o tym, <laughs> tylko chciałam Wam pokazać tą rzecz. Więc mamy ją tutaj. To jest sukienka w stylu Diny Caliente. Oczywiście w kolejnym odcinku zobaczycie Dinkę w tej oto sukience, więc na pewno będzie zadowolona, jak będzie ją nosiła. A jeśli chodzi o aspirację, już za chwilę Wam ją pokażę, jak ona będzie się prezentować. Ta aspiracja znajduje się w ścieżce dewiacja, lepkie rączki. A Simka chce zostać mistrzynią w zakresie redystrybucji dóbr i towarów do własnej kieszeni. Czyli złodziejka. Normalnie po prostu aspiracja złodzieja. Jedynie nam co brakuje, to tylko cechy. A, no i faktycznych złodziei. <laughs> Dobra, jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. Wręczamy Erykiem ostatnie rzecz, czyli ten element do podróży w czasie, żeby mogła właśnie Dina i Nina podróżować. Nie wiem, co tu w ogóle robi twoja żona u nich. No ale dobra, niech im będzie. No to co? Pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawiać dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, no i cześć!